Czy widzowie pamiętacie ten ostatni film z tym dzieckiem? Przeokropnym dzieckiem. To jest masakryczne dziecko, pamiętajcie, widzowie. Kurde. Ale dziecko, dobra. Położymy tutaj. Co? Co jest? Dziecko. Ciesz tego cieszysz, dobra, postawić tutaj. I musimy oczywiście iść za króliczkiem. Ciekawe, gdzie jest to dziecko. A, siedzi tam. Tutaj musimy ewidentnie skipnąć. Oj, widzowie, pamiętacie, tutaj normalnie lecimy tą windą. Co jest, on się rozbija? Dlaczego my jeszcze żyjemy, kiedy winda się rozbiła? Dobra, musimy iść za tym właśnie białym króliczkiem. Gdzie on tam właśnie idzie? Właśnie, follow the white rabbit. O, tu. No co jest, to jest ten dzieciak? Ja tutaj zamykam drzwi, dzieciaku. Oddawaj mi ten klucz. Gdzie ten dzieciak? Eee. Gdzie on jest teraz? Nie będę się w ogóle z nim bawił. Dobra, sam tam, co to jest? No tutaj jest ten dzieciak. O. O nie. Ej. A, to my musimy tutaj postawić. Dobra, co to jest? To chyba nie idzie. Dobra, to na pewno. O, no, no. Ja nie mogę. Dobra, widzowie, nie wiem, czemu jest takie żółte dookoła. Po prostu nie wiem, ale dobra, na szczęście, że jesteśmy tutaj dalej. No, te reklamy po prostu tutaj są też takie powalone. A gdzie jest to ostatnie? O, to jest to ten kotek. O, tu jest. Dziecko tam jest, dobra. Dobra. No właśnie, dziecko, i teraz bądź dobry i oddaj mi ten klucz. No co jest? Co go walło? Ja, dobra. Dobra, groch. Co to jest tam za piosenka? Co to jest za piosenka? Ja tam nie idę, albo dobra, ja tam idę. Ja jestem przecież odważny.
Ludzie. Pikman's Record? O kurde. No zmień se rury w domu, gościu. A nie będą straszyć ludzi. O, pak tańczy. No co, kurde. Nie ma tak dziecko. Zamknąć jeszcze tutaj na klucz chyba. No zamknęliśmy go. <laughs> Dobra, daj, tutaj musimy iść. Dobra, widzowie, już tutaj jesteśmy też dalej. Tutaj jeszcze oczywiście nie ma powera. I musimy tutaj iść. Dobra. Tu jest, tak, power. Ej, <laughs> ja nie wiedziałam, że to można wziąć. A! Co tam jest? Jakie to straszne, są oczy, dobra. Tu jest różowe. Tu niebieskie, dobra. A, nie ma tak dziecko. No co jest? No co? No nie, ja już nie będę się tak z tą paplał. 4, 3, o. Dobra. Skoro tak, to 4, 3. Dobra, coś tu jest jeszcze, to można otworzyć? No. 1, 7. Czyli tak. 1, 7, o. O, nie ma tak dziecko, nie ma tak z tobą. <clears throat> Spadasz. Dobra, ha, nie ma tak teraz z tym dzieckiem. No. No co dziecko, ty się obrażasz o taką rzecz? Jeszcze nie wiem, wywaliłem do jakiś tam... No escape, dlaczego? Czemu to dziecko nie straszy po nocach? Mamo, więcej nie pójdę, więcej nie przyjdę do tego hotelu, co tam kiedykolwiek jest, dobra. Musimy czekać na windę. Co? Co jest? O co to jest? No nie, musimy biec, biegnij. A to przecież wcześniej było zamknięte, kto, znaczy otwarte, no to kto mi to tutaj kurde zamknął, co jest? Ten klucz, dobra, dobra i teraz który?
O, biegnie za nami! O, szybko otwieraj mi te drzwi! Ja! O nie! To jest pewnie tak jak w Poppy Playtime. No, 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 no. Ej, co tam było? Tam były przecież drzwi otwarte. Ja! Co to było? Ja widzę, wydaj to i jedziemy. Co zgrane, dobra. Dziecko, ja mam się tobą opiekować po tym, coś mi zrobił. Nie. Nie ma włączania muzyki w domu. Wiesz, co ci zrobię? Spikwaczaj do tej dziury. Mam cię gdzieś. Ja tam w ogóle sobie pójdę. A, różowe. No to akurat widziałem tam różowego. Tu. Ho, ho, dobra, mamy ten. To jest w ogóle z serduszkiem. Co jest tutaj grane? Dobra. Co? To wywaliłem. Co? Rocket. <laughs> Co z tym dzieckiem? Ja ciebie więcej nie będę brał. He's boy. <laughs> Co ja zgrałem z tym dzieckiem? Dobra. Musimy wręcz wybornie dalej iść. Ej, fajnie by mogło tutaj normalnie sobie przejść. <laughs> Czemu mnie to śmieszy? Co z tym dzieckiem? No ja go nie biorę. Żeby nie było. Zresztą jeszcze mi coś zrobi. Co tutaj? A co mam się kłaniać na pewno? Co? O! Mamy free zone, dobra. To się będzie wszystko powtarzało. Co z... O! Ja! Co jest tam grane? Co tam się dzieje? Co tutaj się dzieje? Ja, ej nie, no faktycznie! Ile tu jest telewizorów? Nie, ja się nie patrzę na telewizor. Nie, ja się w ogóle nie patrzę, nie. Nie ma tak, weź, zostaw mnie, nie. Nie, hehe. Co się tutaj dzieje? Dobra, biegnij. A, o nie, ja. Spiekwaczaj, deklu. Co tam się w ogóle zadziało? To w ogóle nie, na pewno nigdzie się nie da wejść. Nie, to dziecko jest nawiedzone. Dobra. No co, obrażasz się na taką rzecz? Ej. Po prostu nie wiem, ja po prostu chcę być dobrym... Bedtime. Ja po prostu chcę być dobrym ojcem, no ale nie wiem, czy mi to wychodzi, no bo moje dziecko się na mnie obraża. Jeszcze jest takie chore, dziwne. I patrzcie, co on mi na ścianach robi. Dobra, open. Nie gadaj do mnie, nie gadaj do mnie. Co?
O Boże, dziecko. Ja nie mogę, dobra. Nie, ja tego dziecka tutaj nie wkładam, nie ma opcji. O! Tam go wrzucam. O! No to jest super. Tutaj. Ale zobaczcie, co to jest. Among Us, Among Us. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Dobra. A, no nie, matko! Nie, tam, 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 szybko, co jest tutaj, co się tutaj dzieje? Dobra. Ja, OSC, jest ten kotek, dobra. Nie, dziecko, trzymaj to, baw się tym. Dobra, ja. Czemu to jest takie straszne? Co tu się dzieje? O, tam. O nie! To coś nas goni? Ono nas goni. O nie, nie, nie wchodź tam! Cover, co? No escape, jak to jest escape? Dobra, dawaj mi tutaj. Przed chwilą tutaj były jakieś drzwi exitowe. O nie, to coś nas tam goni. Dobra. Co się, dziecko, dzieje? Przecież obok drzwi. Zostaw mnie! Ja. Kurde, co jest grane? Dobra. No co, jesteś taki zły, te dziecko? Ja nie mogę. Idzie to za nami. Kurde, jak to biegnie. Dobra, otwieraj te drzwi. Ech. Biegnij, mały króliczku. Nie jesteś jedyny. Zawsze ich będzie więcej. Króliczku, mały, biegnij. Widzowie, kończę ten odcinek. Subskrybujcie kanał, bo będą takie ze strasznych gier, nowe filmy. Do widzenia.